Dzień dobry, dzień dobry. Ja się nazywam Damian Bugański. Moi drodzy, zaraz rozpoczniemy nasz rozrusznik poranny. Zaraz będzie pianie koguta, będzie intro i będziemy trenować, ale zanim to chcę Wam tylko powiedzieć, że to ostatni tydzień tego sezonu i zawsze robimy tak, że jak jest ostatni tydzień, to robimy dla Was jakąś promocję, staramy się Wam jakoś odwdzięczyć za to, że się zaangażowaliście, więc moi drodzy, klasycznie 20% z kodem rozrusznik na wszystkie programy treningowe, na sprzęt treningowy, na koła gimnastyczne, na zdrowe butelki, na wodę, no na wszystko. Wystarczy wejść na człowiekuruszsie.pl, kliknąć sobie najlepiej w baner główny, tam odpowiedzieć na kilka pytań i tam algorytm dobierze Wam odpowiedni program pod to, jaki macie poziom zaawansowania, ile macie czasu, jaki macie sprzęt. Po prostu na koniec algorytm zaproponuje właściwy program i wtedy, jak już sobie go dodamy do koszyka, to można użyć kodu rozrusznik, nabije się Wam 20% i będziecie mogli trenować w tym czasie, kiedy rozrusznika nie będzie. No bo nie ma co ukrywać, no to jest fajny, bardzo fajny nawyk, ale to jest tylko 5 minut, więc warto zrobić dla siebie trochę więcej. A ponadto, co ważne, to tym sposobem wspieracie też nas i wspieracie siebie samych, więc w zasadzie my korzystamy, wy korzystacie, więc mam nadzieję, że to będzie coś fajnego dla Was. A tymczasem, a może jeszcze ostatnie, dajcie znać, jak ten sezon dla Was, bo było trochę inaczej. Była Sara, byłem ja tylko w poniedziałki. Mam nadzieję, że się Wam podobało, a jeśli nie, no to też napiszcie, będziemy wiedzieli, co poprawić w kolejnym sezonie, który w sumie jeszcze nie wiadomo kiedy będzie, ale prędzej czy później się pojawi. A tymczasem intro i lecimy. Dzień dobry, dzień dobry, po raz drugi już w zasadzie. Witam serdecznie, teraz już bez wstępniaków, bez gadania, po prostu zaczynamy. 4 ćwiczenia przez 1,5 minuty i będzie to wspaniały rozrusznik poranny, moi drodzy. Zaczniemy sobie od pierwszego ćwiczenia, będziemy robić taką beczkę kręgosłupem. Właśnie. I co robimy? Wychylamy mostek do przodu, przesuwamy kręgosłup w bok, zapadamy się klatką piersiową do boku i staramy się tak, że głowa jest w miarę w miejscu, biodra są w miarę w miejscu i my tylko kręgosłupem spokojnie wykonujemy sobie trochę tak, jakbyśmy robili taki koci grzbiet, ale jakbyśmy chcieli jeszcze tym kręgosłupem pokrążyć. No rano jest prawdopodobnie u Was, u mnie nie, ale trzeba ten kręgosłup sobie rozruszać.
Więc spokojnie, to nie ma być jakieś bardzo obszerne. Poruszajmy kręgosłupem w miarę biodra w miejscu, w miarę głowa w miejscu, tylko właśnie kręgosłup i to cały, to właśnie ten piersiowy, ten lędźwiowy, przejście piersiowo-lędźwiowe, wszystko jeszcze to zrobię bokiem. Uwaga, zmiana kierunku, czyli tu mostek do przodu, do boku, hop. I teraz ja w drugą stronę kręcę, żeby tutaj wszystko się nam symetrycznie rozwijało, albo żeby się nam rozruszało symetrycznie. Żebyśmy później nie byli jak coś pokrzywieni, to teraz w drugą stronę. No i pracujemy sobie z oddechem i jeszcze tak 20 sekund. Hop, staramy się bardzo taki okrągły ruch robić. Starać się mocno i w jedną, i w drugą stronę. Super, jeszcze. No i ekstra. Teraz przejdziemy sobie do niższej pozycji. Będziemy sobie w siadzie klęcznym i teraz w tej pozycji ja będę kładł dłoń, będę wyciągał na maksa rękę do boku, będę tym sposobem rozciągał całą swoją, będę rozciągał całą taśmę boczną, a szczególnie ten fragment właśnie na torsie. Przytrzymuję tutaj, pcham rękę do ucha jak najdalej, oddech przez nos i powrót i druga strona, czyli wyciągam rękę jak najdalej. Oddech, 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 oddech. I druga strona. Bardzo spokojnie. No ale to jest rozrusznik poranny, co nie? To nie ma, tu nie jesteśmy tutaj po to, żeby pompować mięśnie. Nie jesteśmy tutaj po to, żeby jakoś tam bardzo mocno pracować nad mobilnością. Chcemy się tylko obudzić, pooddychać, porozciągać. Co najważniejsze, chcemy robić z tego nawyk, czyli chodzi o to, żeby robić codziennie coś, delikatna taka rozgrzeweczka. W ogóle jest to taki nawyk, który dla osób, które bardzo długo nic nie robiły albo nie mają w ogóle czasu, to jest najprostsze do wrzucenia. Wrzucasz taki rozrusznik, no ciężko na to nie znaleźć czasu, no nie ma szans, no na pewno znajdziesz te 5 minut. Robisz, już masz coś zrobione, już masz coś wykonane. Już jakiś mini kroczek ku tej sprawności jest wykonany. A jeśli ktoś jest taki bardzo zasiedziany i za biurkiem i w ogóle, no to może w ogóle mu zrobić bardzo fajne efekty, takie w kontekście samopoczucia. Można się po prostu poczuć lepiej, robiąc drobne, poranne ćwiczenia. Ja bardzo serdecznie polecam, żebyście wy polecili swoim znajomym, żeby nas tu było więcej, a nie mniej, no bo wy tam robicie formę, uwaga, stop, wy robicie formę, a wasi znajomi nie, więc zapraszajcie ich tutaj, żeby nas tu było wspólnie więcej. A tymczasem kolejne ćwiczenie, będziemy sobie robić przejście z kociego grzbietu, znaczy z kociego grzbietu, z klęku podpartego, czyli jesteśmy w tej pozycji, wychodzimy biodrem do góry, pięta w miarę nisko, nogi raczej wyprostowane w kolanach i staramy się właśnie psa z głową w dół zrobić.
I powoli wracamy sobie do klęku. To jest taka najłatwiejsza forma. Trochę trudniejsza jest taka, że w ogóle kolan nie dokładamy do ziemi, tylko przy tym powrocie hamujemy kolanami. I robimy sobie przez 1,5 minuty. Hop, czyli ja teraz nie idę kolanami do samej ziemi i już góra. I znowu. Hop. Ja na przykład dziś jestem super obolały, bo wczoraj i dzisiaj też cały dzień nosiłem płytki, więc robiąc to ćwiczenie czuję, jak mnie wszystko boli. No i tym sposobem czuję, że moje zakresy ruchu są ograniczone przez tą opóźnioną bolesność mięśniową, czyli tak zwany efekt DOMS, czyli popularne zakwasy. Ale nic nie szkodzi, bo przecież jeśli sobie coś porobię, to zwiększę ukrwienie tkanek, przez co będę się regenerował szybciej. A znowu przecież nie muszę tutaj robić żadnych szpagatów, ani na siłę powiększać zakresów ruchu, tylko po prostu chodzi o to, żebym się troszeczkę poruszał. Hop, mogę sobie lekko pouginać raz jedną, raz prawą nogę. To jeszcze dodatkowo mi spotęguje akcent na tylną taśmę kończyny dolnej. I jeszcze raz. Hop. Super. I na koniec jeszcze popracujemy sobie troszeczkę biodrami. Zrobimy tak, że wejdziemy sobie do głębokiego przysiadu i w tym głębokim przysiadzie się tam chwileczkę pokiwamy i to będzie takie zakończenie naszego dzisiejszego rozrusznika. Czyli staję sobie nieco szerzej, schodzę sobie do przysiadu i teraz w tym przysiadzie delikatnie się kołyszę. Jeśli ktoś, od razu powiem, jeśli ktoś nie jest w stanie zrobić tego głębokiego przysiadu, może być na palcach. Jego praca polega na tym, że na zmianę dociska raz jedną, raz drugą piętę. Ale jeśli twój zakres ruchu pozwala ci na to, to jesteś cały czas na piętach i tylko sobie kiwasz na boki, spokojnie pogłębiasz ten zakres. Możesz położyć dłonie, zrobić lekki skłon, wrócić. Czyli staramy się być w tej pozycji. Możesz też ustawić sobie łokcie między kolana i po prostu poprzebywać w tej głębokiej pozycji. I znowu, ja już to bardzo często mówię, ale to trzeba powtarzać, powtarzać, bo są przecież nowe osoby, że ta pozycja głębokiego przysiadu powinna być dla nas taka dość oczywista i dość naturalna. Powinniśmy być w stanie zejść do niej i tak w miarę wytrzymać. Tu nie chodzi o to, żeby mieć sztangę na plecach, tylko żeby po prostu być w stanie być w tej pozycji. Jeśli jesteście w stanie, to znaczy, że staw biodrowy jest w miarę dobrej kondycji, staw skokowy, odcinek lędźwiowy w miarę mobilny i po prostu ciało jest, powiedzmy, tak mobilnościowo ok. Jeśli nie, to na kanale Człowieku Rusz Się są jakieś zestawy odnośnie mobilności bioder, albo oczywiście w programie Mobilne Ciało 2.0, tam również są dedykowane zestawy na staw biodrowy i poprawę przysiadu, więc tam Was odsyłam, a tymczasem 5 sekund do końca, ale to nie powinno Was męczyć ta pozycja. I pyk. Mamy to. Moi drodzy, piękna sprawa, rozrusznik skończony. Już jedna rzecz na liście zadań dzisiaj jest odhaczona, więc mam nadzieję, że cały dzień będzie Wam szedł równie przyjemnie jak ten rozrusznik. A ja kłaniam się Wam nisko i do zobaczenia w środę.